Kukuryku.
Dobra, wstać. Jeju, ta siostra śpi.
Jezus, co mnie budzisz o 7 rano?
To nie jest 7 rano, co ty gadasz? Jakaś 7 rano, mamo.
Chcesz banany na śniadanie?
Banan na śniadanie jest takie coś?
No jest banany. A w tamtym tygodniu chciałaś banany.
No chciałam, ale nie chcę teraz.
To co chcesz?
No, nie wiem. Daj mi cokolwiek, mamo.
Mamy? To dam ci banany.
No dobra, niech ci będą.
Mówiłaś cokolwiek, to dam ci cokolwiek.
No dobra, niech ci będzie.
A co chcesz pewnie znów ten do burgera.
Nie.
Nie mamy nic innego, albo banany.
Serio? Naprawdę nic innego nie mamy? No dobra, niech ci będzie.
Masz banany. Dobra. Czas jakoś po jakieś jedzonko. Daj mi herbatkę, mamuś. Dobrze. Mam herbatkę. Dziękuję.
Mamo, no kiedy się przeprowadzimy, bo ten dom już się zawala.
Nie, tylko was pokój się zawala.
No właśnie, no ale tak musimy się przeprowadzić.
Dobrze, to dzisiaj się spakujcie.
Dobra, matko, szybko! Za chwilę się zawali cały dom.
Moja książka.
Mój tablet. Trzeba tą ohydną pościel ściągnąć.
Pakujcie to wszystko.
Ech, ale ohydna ta pościel.
Sama wybierałaś.
Nie wybierałam. Gdzie mój tablet? Kurde.
Włożyłam ci już do siatki.
No dobra. To nie jest siatka, tylko ta. Jak koszyk.
Dobra. Idziemy, ja noszę ten.
Dobra. Idziemy, idziemy. Mamo, kiedy będziemy i w ogóle gdzie się przeprowadzimy?
Jeszcze nie wiem, gdzie chcecie.
Gdzie chcemy? Przecież to twoja decyzja, mamo. My nastolatki mamy o tym myśleć.
Dobra. Na razie to nie wiem, gdzie będziemy mieszkać.
O nie, ci sunę. Co my teraz zrobimy?
Skoro masz tego tableta, to możesz sprawdzić ofertę.
Oferty, daj mi ten koszyk, okej. Chciałam wszystko wysyłać, sorry. Dobra, czemu my mamy tak mało rzeczy?
No a co?
No, tak się pytam. No dobra, lokalizacja, jakiś tani dom. O jacie, jaki tani. Mamo, taki? Taki?
To zapytam pana, czy...
Zadzwoń do nich, tam ja się nie znam.
Dun, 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 dun. Brrr.
Halo? Tak?
Bo czy ten dom się wali, czy nie?
Nie, nie wali się. Tylko że jak będzie bardzo stary, to będzie się walił, ale można bez problemu ten dom wziąć, bo jest za darmo.
Dobrze, to byśmy wzięli.
Dobrze, to możecie się wprowadzić. Do widzenia.
Do widzenia. Dobra.
No dobra, no to chodźmy do tego domu.
No dobra. Kto będzie teraz koszyk niósł?
Nie ja.
A kto klucze?
Nie ja. Chodźcie, idziemy. O, już go widzę, chyba to on. No to macie te klucze, otwórzcie ten dom.
Już.
To wchodzimy. Mamo, wchodzisz?
No zaraz.
I mamo, co ty taka ostatnio nerwowa? O nie, no tylko fotel? Jakieś jaja se robią.
Ja zaklepuję pokój na górze.
No nie, no nie. A ja nie wiem, gdzie będę miała pokój.
Tu jest wolny.
No dobra. I przepraszamy za te odgłosy w tle.
Dobra, to nie wiem, czy mam ten wziąć.
Ja biorę na górze.
A ja biorę te. I razem z tym chcę.
Masz tylko... To jest korytarz.
Co ja cię? Czemu? Albo mam pomysł, tu będzie mój pokój, a że nie mam tu łóżka i się nie zmieści, to śpię tu.
Ale tu jest łóżko. Będzie...
Mamo, a w ogóle gdzie są meble?
Meble trzeba nam kupić.
No ile A...
Zamówię meble na twoim tablecie. Zamówię też nowy tablet dla ciebie.
Dzięki. A ja się pohuśtam.
A mi zamówisz nową książkę? Pewnie. Ding dong!
O ja cię, co to? A!
Wszystko dobrze?
No jasne. O, ale mnie trochę boli. Wszystko.
Tak?
Teraz stoi zdziwiona.
Tak? I ja
Ja paczkę chciałem przysłać, bo była i proszę bardzo, pańska paczka. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dziewczyny, mamy paczkę.
Ale super. Jak zawsze spadaniem się kończy.
Dobra. To twoje.
Ale fajne, dzięki. Ale ja lubię globus. Jo, ho, ho.
To zaklepuję łóżko takie.
Okej. A nie mam łóżka, ale mam za to... O, mamy gratis ozdobę.
Tak, mamy gratis. Mamy gratis.
Ale fajnie. Tylko że nagrywajmy. <laughs> Dobra. Ja nie wiem, czy mam dać tutaj, czy bardziej tutaj. Nie wiem, gdzie mam dać ten globus. I nie wiem, gdzie będę spała raczej.
To jest łóżko. Tu jest łóżko.
Ty powinnaś ją...
Siostra, tu jest łóżko.
Co? A łóżko?
No.
Mi się wydawało, że to jest coś do ćwiczeń.
To jest łóżko.
Serio? Takie?
No.
Można się zakręcić w nocy!
W nocy się nie kręcisz, co?
W nocy się kręcę. Bo nie, ja lubię się kręcić w nocy. I mogę też spać.
To nie, to mogłeś sobie wziąć łóżko na dole, no.
A gdzie?
Tu.
Takie małe? Ja wiesz, ile ja w nocy potrzebuję tego? Roztegowania się na łóżku?
To mama musi ci kupić łóżko. Mama musi znów kupić łóżko. No dobra, no. Ja poproszę łóżko. No, zamówione już. Jutro powinno przyjść.
No dobra.
Będziesz spała w tym czasie. Wiesz na czym? Na tym łóżku.
Serio? Dobra, niech wam będzie. Mam spać na tym, to na tym, no. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Nie chcę grać na razie.
Po założeniu ozdoby. Dobra, ja... Gdzie moje książki tu? Powinny być moje książki.
Kuchenka normalnie w paczce.
Kuchenka w paczce.
Dobra, co robimy? Ała.
Kurz wywaliło się.
Ile tu w ogóle tych trocinków?
Kto dzisiaj odkurza?
Nie ja.
No jak zwykle ja.
No bo ty czytasz te swoje nudne książki.
Wszyscy mówisz o książkach.
Nie. Są nudne i po pierwsze one są dziwne. Lepiej chyba.
Tak jak ty.
Serio? A, mamo, ona powiedziała, że jestem dziwna.
A kto dostaje same jedynki?
Nikt. Przecież mamo, nikt. Chyba coś ci się przewidziało w ocenach.
No patrz.
To nie moje oceny z nauki.
To czemu jest na moim koncie? I nie jest napisane Gracja?
Jeju, zawsze ja wszystko.
Jak wszystko? Przecież ty nie odkurzasz.
Nie wszystko, że ja zła i w ogóle, że jestem głupia i w ogóle. I wszyscy...
Ja nic takiego nie mówię.
Powiedziałam, że masz głupie książki, a ty powiedziałaś głupie jak ty, więc to nawet mama może to potwierdzić, bo to słyszała. Więc ej, sobie
A ja chcę poczytać książkę na moim łóżku, które już zawsze będzie moim łóżkiem.